Cześć kochani, witam Was ciepło ponownie na kanale Basi to Pasi. Dzisiaj zapraszam Was na kolejnych ulubieńców miesiąca. Tym razem podsumujemy sobie miesiąc lipiec. Jeden z moich ulubionych, pewnie dlatego, że tego miesiąca się urodziłam, ale w tym wieku już tak za bardzo tych cyferek nie liczymy i się tym nie szczycimy. W każdym razie dzisiaj będą ulubieńcy kosmetyczni i też niekosmetyczni. Pojawi się niekosmetyczna rzecz, której dawno u mnie nie było na kanale, także jestem tym bardzo podekscytowana. Jeżeli jesteście zainteresowani taką tematyką, to oczywiście zapraszam Was na filmik. Zaczynamy podsumowanie miesiąca. Kochani, i tak standardowo, jak to zawsze bywa, zaczniemy sobie od pielęgnacji, później przejdziemy do kolorówki i na samym końcu, ale nie mniej też ważne, będą ulubieńcy niekosmetyczni. Jeżeli chodzi o pielęgnację, tak naprawdę jedna rzecz niestety tylko wpadła w moje łapki, taka nowa, nie nowa, która mi się sprawdziła w tym miesiącu. Jest to rzecz związana z nieprzyjemnym tematem, czyli niedoskonałościami na buzi. Nie miałam ich co prawda jakoś dużo w tym miesiącu, natomiast no, zdarzały się jakieś krostki albo jakieś takie, wiecie, delikatne niedoskonałości, które widziałam, że będą chciały się jakoś rozwijać, więc chciałam je jak najszybciej zasuszyć, wysuszyć. Nieważne, polska mowa, trudna mowa. I się ich, najprościej mówiąc, pozbyć. I tu z ratunkiem przyszedł do mnie olejek. I jest to, moi drodzy, olejek z Oriflame'u. Coś podobnego już Wam na kanale pokazywałam. Taki olejek z drzewa herbacianego. Wcześniej miałam taki produkt w sztyfcie. On miał taką gąbeczkę na górze, taki aplikator. Zawsze mówiłam, że wyciskałam go sobie na paluszek. Nigdy tego aplikatora, tej gąbeczki nie dotykałam bezpośrednio do twarzy, żeby też nie roznosić tych nieprzyjaciół. Natomiast jeszcze w katalogu Oriflame'u oni mają taki olejek stricte, też z tej serii Love Nature, Oily Skin with Organic Tea Tree and Lime, czyli jeszcze jest limonka. I ja tak właśnie robiłam, odkręcałam sobie tą buteleczkę, też wylewałam, przykładałam palec, wylewałam na opuszek palca, oczywiście ręce zawsze nieskazitelnie czyste i przykładałam na te miejsca, gdzie jakiś tam nieprzyjaciel się pojawił i powiem Wam, że to bardzo fajnie, w bardzo szybki sposób przez noc wysuszało mi tego nieprzyjaciela. Może nie jeden dzień, ale no też nie starałam się nie używać tego olejku jakoś tak, wiecie, zanadto, żeby też ta skóra nie była aż tak wysuszona. Natomiast jakieś 2-3 dni pod rząd właśnie na noc stosowałam taki olejek, fajnie się to sprawdzało punktowo. I też miałam taki sposób, że stosowałam go na oczyszczoną skórę twarzy, czyli najpierw używałam żelu, czy też wcześniej olejku do demakijażu, w zależności czy byłam pomalowana, czy nie. I zanim stonizowałam buzię, używałam tego olejku właśnie punktowo i dopiero potem ją tonizowałam, ponieważ tonik, który posiadam, jest nawilżający. Później jeszcze kładłam kremy nawilżające, więc też czekałam, aż to wszystko najpierw ten tonik, wcześniej olejek się wchłonął, ta pierwsza warstwa, i potem dodawałam kolejnego nawilżenia, właśnie żeby nic złego sobie jeszcze też nie narobić, tak? I za mocno tej buźki nie wysuszyć.
Także taki olejek Wam polecam. On nie jest jakiś drogi w katalogu, jeżeli chodzi o pojemność, to ma 10 ml, ale starczy na długo, bo tego naprawdę ociupinkę wystarczy na opuszek palca i już walczy z Waszymi nieprzyjaciółmi. I skoro jesteśmy przy Oriflame, to drugi ulubieniec też będzie z tej firmy i no akurat tak się złożyło. Ja jestem cały czas przedpotopowym tym takim przypadkiem, który, chciałam powiedzieć lakieruje, bez sensu, który maluje paznokcie lakierami naturalnymi, nie hybrydami, póki co. I w takie też się zaopatruję i w lecie mam takiego freaka, można powiedzieć, że nie bardzo wychodzę z domu, kiedy nie mam pomalowanych paznokci u nóg. Jakoś to wolę, kiedy te stopy są, właśnie te palce, paznokcie, tak, u stóp są pomalowane. Dla mnie jakoś ta stopa wygląda estetyczniej, czyściej, jakoś tak ładniej się na nią patrzy, niż kiedy ten paznokieć nie jest umalowany. Tak po prostu mam, więc częściej gdzieś tam odpuszczam sobie paznokcie u rąk, chociaż teraz akurat jak widzicie, już bardzo dawno nie miałam pomalowanych, akurat teraz pomalowałam, więc mam też u rąk. Natomiast jeżeli chodzi o ulubieńca, to właśnie będzie to lakier do paznokci, którego używałam właśnie na stopy. I on świetnie mi współgrał z każdą stylizacją, bardzo ładnie grał ten odcień z opalenizną, fajnie wyglądał do moich sandałek karmelowych, a mianowicie jest to z tej serii The One w odcieniu, powiedziałabym, koralowym, nie lubię tego słowa, z moją wymową jest ono trudne, mogę sobie połamać po prostu zęby na nim. Ale tak, to jest mniej więcej taki odcień koralowy, bardzo fajny, mimo wszystko żywy, trochę neonowy, bardzo ładnie właśnie wygląda na opalonych nogach, czy też dłoniach, jeżeli tutaj chciałybyście pomalować. Bardzo fajnie się trzyma, w ogóle jeżeli chodzi o tą serię The One, te lakiery naprawdę fajnie mi się trzymają. U nóg to nawet do 2 tygodni nie ma problemu, półtorej to spokojnie. U rąk wiadomo, że jak coś robimy, zwłaszcza w domu, to mamy jakiś aktywny styl życia, to krócej, ale też nie jest źle do tych 5 dni. Nie mam żadnych odprysków, także naprawdę sobie go chwalę. Też niedrogi, często na promocyjnej cenie w katalogu można go dorwać za 8 zeta, także to naprawdę nie jest dużo, 8-9 jakoś tak. Także serdecznie Wam polecam, kolorek świetny, jeżeli akurat nie macie skąd zamówić z Oriflame'u, to polecam zainspirować się właśnie samym odcieniem, takim koralowym, no cud, miód i orzeszki, bardzo ładnie to wygląda. I ostatni ulubieniec, jeżeli chodzi o kosmetyki, i to w przypadku tak samo jak lakieru, to już jest kolorówka, bo o tym nie wspomniałam, no ale to chyba jest dość oczywiste. Będziemy mówić o produkcie do ciała. I tym razem jest to balsam, ale balsam brązujący, który polecała jedna chyba, czy nawet dwie z youtuberek i naprawdę fajnie mi się sprawdził. Eveline Cosmetics Brazilian Body CC, multifunkcyjny korygujący krem do ciała, 10 w jednym. Także naprawdę po prostu jest szał, aż 10 w jednym. No nie wiem, co Co on aż takiego robi, jeżeli chodzi o tę dziesiątkę, to bym tak nie przesadzała. Natomiast jest to świetny balsam, który bardzo fajnie koloryzuje Wam nogi. Świetny produkt, którego ja używam akurat na wesela. Tak jak wspominałam już wielokrotnie, w wielu filmikach, 5 wesel w tym sezonie. W tym momencie mamy, kiedy Wy to oglądacie, 3 wesela ze sobą zapasem, także zostały nam tylko 2. I na każdym weselu miałam ten balsam, czułam się pewniej, czułam się lepiej, ponieważ wiecie, tutaj jestem opalona, ale nogi nie są aż tak mocno opalone, zawsze gorzej się opalają. Na nogach też mam jakieś, wiadomo, naczynka, czy żyłki, czy miałam też siniaka swojego czasu, także ten balsam przyszedł mi z ratunkiem. W ogóle jeżeli chodzi o jego użycie, to mogliście oglądać, jak go aplikowałam i jaka była różnica w nogach w filmiku Get Ready With Me, właśnie jak się szykowałam na wesele, także tutaj gdzieś pojawi się link do kliknięcia, jeżeli jeszcze tego filmiku nie widziałyście. Formuła wodoodporna, więc rzeczywiście nic się tu nie działo. Ja oczywiście zawsze oczekiwałam, przynajmniej te, nie wiem, 15 minut, zanim założyłam sukienkę i gdzieś miałam wychodzić. Także mogę Wam polecić. Oczywiście możemy używać też na całe ciało. Ja używam akurat tylko na nogi, tak? Więc tak to u mnie było, jeżeli chodzi o stosowanie. Każdy rodzaj karnacji, także tutaj nie macie jakichś różnych kolorytów, czy jest light, medium, dark i tak dalej, wszystko jest do jednego. Także naprawdę, jeżeli chodzi o ten balsam brązujący, z czystym sumieniem mogę Wam polecić na wszystkie jakieś imprezy, wesela, chrzciny, komunie, jeżeli potrzebujecie kolorytu, czy lubicie na co dzień się tak maziać, to jak najbardziej mogę Wam polecić. Nie robi smug, najpierw się trochę bałam, jeszcze dodam tego kolorytu, bo wydawał mi się trochę pomarańczowy, a jak nałożyłam na jedną nogę, ale jak już było na obu nogach, to naprawdę rzeczywiście była to taka fajna brazylijska opalenizna. Natomiast też zaznaczę, że może wyglądać to dziwnie ten odcień, kiedy jesteście całe blade i na przykład tylko nogi sobie pomalujecie, także tego bym nie radziła robić. Natomiast kiedy już jesteście opalone, tylko nogi są jakoś mniej, można się tym posmarować albo właśnie wysmarować całe ciało, żeby już nie było widać aż tak tej różnicy w kolorycie. Ok, kochani, teraz przechodzimy już do ulubieńców niekosmetycznych. Także tak jak mówiłam, no tych ulubieńców może dzisiaj nie będzie wielu, nie będzie wielu kosmetyków, ale z niekosmetycznych będą fajne perełki. I zanim przejdę do tych największych smaczków, to jeszcze odnośnie smaku chciałabym Wam właśnie pokazać ulubieńca no, na przebitce, ponieważ bałam się teraz taszczyć go ze sobą, żeby mi się to nie roztopiło, a mianowicie będziemy mówić o smakołyku, jakim są lody. I tutaj nowe lody, które ja odkryłam, chciałabym Wam w tym miesiącu polecić. W sumie jedne to odkryłam już wcześniej, ale kupowałam je w rożku czasem, kiedy z mężem chodziliśmy na spacery, a było tak upalnie. Natomiast okazało się, że można je kupić też w pełnowymiarowym, że tak powiem, pojemniku. A będziemy mówić tutaj o lodach Magnum. I są to lody Magnum, akurat ja ukochałam sobie smak migdałowy.
Z taką fajną, kruszoną czekoladą. I powiem Wam, że w tych lodach właśnie największą rolę i największą przyjemność pełni ta czekolada, którą macie polaną lody na samym wierzchu, pod wieczkiem i która gdzieś tam się przebija takimi dużymi płatami w środku loda. I lody mają instrukcję, tak wiem, zabrzmi to strasznie tak dziwnie, surrealistycznie, ale te lody mają instrukcję. Mianowicie trzeba odczekać kilka minut, bodajże chyba tam 5 do 10, żeby trochę ten lód lekko stopniał i wtedy ściskacie to opakowanie i jak kiedy je ściśniecie, to ta czekolada się kruszy na takie mniejsze kawałki, ale też mimo wszystko duże. Czekolada jest mega słodka, lody same w sobie migdałowe aż tak słodkie nie są. Są różne opcje, próbowałam też pralinowych, ale tamte już były, wiecie, smaczne, ale w połączeniu z tą czekoladą, ta pralina, no to już był po prostu zlepek słodyczy, za dużo dla mnie. Natomiast jeżeli chodzi o migdałowe, serdecznie Wam polecam, także to są jedne lody, a drugie lody z firmy, której nie wymówię, to jest Das Hansen czy Dans Hangen, nieważne. Pojawiłam się na przebitce. Są to lody, które też bardzo mi posmakowały o smaku belgijskiej czekolady. Także jeżeli jesteście czekoladoholikami, tak jak ja, i lubicie czekoladę właśnie, lody czekoladowe, czy ogółem czekoladę, to te lody Wam polecam. Belgijska czekolada bardzo smaczna, fajne lody, droższe, ale właśnie czuć ten smak, nie jest to kakao, tylko rzeczywiście jest to czekolada, taka dobra. Są słodkie, ale nie są nie wiadomo jak przesłodzone, nie ma tam żadnego sosu, żadnych kawałków czekolady, po prostu tak jecie w takiej konsystencji trochę piankowej, nie wiem jak to nazwać. No naprawdę pyszne lody, serdecznie mogę Wam polecić, no już więcej na temat lodów mówić nie będę, szczególnie jeżeli jeszcze będą zbliżały się te upalne dni, no to lody to jest to. I kochani, jeżeli chodzi o kolejnych ulubieńców niekosmetycznych, to chciałam Wam polecić w końcu książkę. Ja już nie pamiętam, kiedy ostatni raz polecałam na moim kanale jakąś książkę i tym samym nie pamiętam, kiedy ostatni raz jakąś książkę czytałam. I to jest straszne, ponieważ jakoś tak się rozleniwiłam i wpadłam w ten wir, że tylko YouTube, tylko jakieś seriale, czasem z mężem, ale to już w ogóle rzadko obejrzymy jakiś film. Natomiast jeżeli chodzi o książkę, no to jakoś zawsze, że nie ma czasu, nie ma czasu, albo już wieczorami jestem zmęczona i tak dalej, i tak dalej. Aż tu w końcu jest książka, która, to jest w ogóle trochę zabawne, bo jest książką moją, nie moją. Jest to książka, którą kupiłam mojemu mężowi, już o niej mówiłam na kanale tak pokrótce. Z tego co pamiętam, kupiłam ją mężowi na urodziny w tym roku. Jest to książka Macieja Stuhra. I już pozwólcie, że tutaj właśnie po nią sięgnę. Jest to książka Macieja Stuhra, Tata Tadzika. Czyli książka, która zawiera epizody z życia właśnie Macieja Stuhra, jakby z perspektywy rodzica, z życia pierwszych 2 lat jego synka Tadzika, czyli najmłodszego dziecka.
Stuhra. Bardzo, bardzo fajna. I mój mąż jeszcze jej nie czytał, ja już ją przeczytałam. Książka nie jest długa, wzięłam ją ze sobą nad morze, kiedy jechaliśmy i powiem Wam, że 3/4 książki wtedy przeczytałam, a końcówkę książki doczytałam wczoraj wieczorem. Przed nagraniem tego filmu, bo mówię, muszę o niej powiedzieć, tak strasznie mi się podoba, mówię, muszę się spiąć, przecież mam czas, córka śpi, ma drzemkę, mogę przeczytać, zamiast coś oglądać, zamiast montować filmik, mogę się, dziewczyna, możesz się ogarnąć i usiąść i na spokojnie przeczytać książkę, tak? Do kawy. I tak też zrobiłam. I ta książka naprawdę jest rewelacyjna. Książka podoba mi się jeszcze o tyle, ma dużo plusów. Jednym z plusów jest to, że sama książka składa nam się z kilkudziesięciu epizodów, dokładnie 24 epizodów. Każdy epizod jest opisany na maksimum 10 stron, także jest to książka, która idealnie moim zdaniem wpisze się w życie zabieganej mamy, zabieganego w ogóle rodzica, bo możecie ją sobie dzielić na tyle razy, ile chcecie, na tyle podejść, ile chcecie i nic się tutaj złego nie zadzieje. Jest to książka, zabrzmi to śmiesznie, idealna dla faceta, którą może sobie brać w swoje miejsce odosobnienia, każdy wie, o co chodzi, zamiast brać telefon, czy laptopa, czy cokolwiek innego, gazetę, to do swojej świątyni spokoju, żeby pomyśleć, jak to faceci zazwyczaj mówią, może wziąć taką książkę. I też niech nie wmawia Wam, że nie ma czasu czytać, bo to można przeczytać naprawdę wszędzie. Możecie tą książkę wziąć ze sobą do parku, do kawiarni, czy właśnie w domu, na spacer z dzieckiem, jak usiądziecie na chwilę na ławkę i sobie ją poczytać i po prostu jednym tchem ją połkniecie, myślę, tak jak ja. To, co mi się w tej książce podoba, poczucie humoru Stuhra. Jest bardzo bliskie mojemu poczuciu. Facet z jajami, naprawdę bardzo dużym dystansem do siebie, do świata, bardzo fajne, wplecione, jakby to powiedzieć, wplecione takie fragmenty dotyczące rządu i w ogóle polityki polskiej, co też bardzo mi się podobało, tak wprost i nie wprost, także polecam, jeżeli ktoś się interesuje tematem, to na pewno się będzie miał ubaw popachy. Świetna książka, naprawdę, opisana z dużym poczuciem humoru, z dużą, powiedziałabym, dużo przemyśleń, dużo mądrych słów, które są obrane w bardzo lekkie pióro, przyjemnie się to czyta, szybko się to czyta, bardzo lekko, ale ma bardzo fajne przesłanie ta książka. Naprawdę te 2 lata życia Tadzika są tak fajnie opisane i tak fajnie jest porównana właśnie ta perspektywa tego maluczkiego dziecka do nas dorosłych, do naszego życia, to w jakim pędzie żyjemy, to jak jesteśmy zapatrzeni na te wszystkie ekraniki, nie widzimy innych ludzi.
I naprawdę serdecznie Wam polecam, ponieważ jest to książka lekka, ale głęboka. Także moim zdaniem nie można przejść koło niej obojętnie. Kochani, został mi jeszcze ostatni ulubieniec. Strasznie się rozpisałam, no właśnie. Strasznie się rozgadałam na temat książki. Przechodzimy teraz do YouTube'a, o którym wspominałam, bo YouTube'a cały czas oglądam i to się jakby nie zmieni, niezależnie od tego, czy kolejną książkę przeczytam, czy nie, no to YouTube gdzieś tam zawsze będzie w mojej głowie. I jest kanał, który sobie ostatnio ukochałam, kanał, który już gdzieś tam miałam filmiki dodane do obejrzenia dłuższy czas temu i kilka pojedynczych filmików tej dziewczyny oglądałam. Natomiast ostatnio troszkę od tego kanału się uzależniłam. Jest to kanał Mimi Ikonn. Jest to dziewczyna Kanadyjka, która mieszka, bodajże mieszkała w Londynie. Teraz nie jestem pewna, ale chyba też, chyba dalej mieszka w Londynie, tylko z mężem i z córeczką zmieniają miejsce zamieszkania, jeżeli chodzi o apartamenty, bo tam ludzie raczej nie mają swoich domów, tylko wszystko wynajmują. Oczywiście kanał jest w języku angielskim i powiem Wam, że jak ja już obejrzę jeden filmik w języku angielskim, tak się wkręcam, że mam ochotę na więcej, na więcej, na więcej i na więcej. I nie mam ochoty już tych polskich oglądać na jakiś czas i tak się wkręcam. I tak samo było z Mimi. Jest to dla mnie kopalnia inspiracji, jeżeli chodzi o modę, czyli takie błahostki, tak, jej stylizacje, outfity, które pokazuje, wszystko mi się podoba, jest fajne, takie ze smakiem. I bardzo fajnie mi się ogląda jej <laughs> filmy takie parentingowe, filmy dotyczące jej córeczki, w których wypowiada się właśnie, co się zmieniło, jak to inaczej wygląda właśnie w małżeństwie, kiedy pojawi się dziecko, czego dziecko nauczyło ich przez pierwszy rok życia swój, ją, jej męża, jej mąż czasami też występuje gościnnie. W ogóle tworzą też bardzo fajną parę, taką powiedziałabym z dystansem, z jajem, ale widać, że bliską sobie. I w ogóle cały jakby ten styl wychowania tego dziecka przez Mimi jest mi bliski. Jest mi bliski też gdzieś jest to ten rodzaj mamy, która stara się być mamą, nie jak to my mówimy i strasznie mnie drażni to sformułowanie matką, bardzo go nie lubię, a stało się ostatnimi czasy bardzo popularne w internecie, niestety, tylko która stara się być mamą taką w pełnym wymiarze godzinowym, mamą oddaną. Mama, która też pracuje, mama, która ma swoje pasje, prowadzi swoją firmę, biznes z mężem, prowadzi właśnie bloga, prowadzi kanał na YouTubie, teraz bodajże chyba też zaczęła robić podcasty, także wow. Ale jest z tą córką, tak? Poświęca się jej, spędza z nią czas, robi przy niej wszystko. Też było podkreślane, że przybiera każdą pieluchę. No, po prostu z tym dzieckiem jest taką aktywną mamą, zaangażowaną mamą i to jest mi bliskie. I dlatego tak fajnie mi się te filmiki ogląda, także jeżeli jesteście mamami czy rodzicami, taka tematyka też Wam się podoba, to jak najbardziej zachęcam, bo kanał jest warty, żeby do niego zajrzeć. Po prostu fajna dziewczyna, ładna dziewczyna w ogóle, bardzo ładna.
I mogę Wam polecić. Mimi Ikonn, jak najbardziej zajrzyjcie. Ok, kochani, to już byli wszyscy ulubieńcy. Nie było tego może dużo, troszkę się rozgadałam, ale mam nadzieję, że filmik standardowo Wam się spodobał. Jeżeli Wam się podobał, to oczywiście zachęcam do kciuków w górę. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, będzie mi szalenie miło, jeżeli klikniecie w ten napis subskrypcja na czerwonym tle. Obok subskrypcji jest jeszcze dzwoneczek, który jak klikniecie, to będziecie na bieżąco z każdym moim filmikiem, a dwa tygodniowo się pojawiają. I zaczekajcie, nie wyłączajcie jeszcze tego filmiku, ponieważ mam ogłoszenie, które chciałabym Wam zapodać na sam koniec, a właściwie prośbę. Zważywszy na to, że skończył nam się miesiąc lipiec, będą na pewno kolejni ulubieńcy, potem też sierpniowi, jeżeli tacy mi się zbiorą oczywiście. Natomiast też to, co chciałabym świętować i to świętować razem z Wami, z moją małą społecznością, ale jakże fajną, to roczek mojego kanału. Na przełomie sierpień-wrzesień mój kanał skończy rok i z tej okazji, moi drodzy, chciałabym dla Was w ramach takiego prezentu zrobić specjalny filmik, nakręcić specjalny filmik i chciałabym, żeby ta tematyka była wybrana przez Was. Także pod dzisiejszym filmem gorąca prośba, naprawdę zaangażujcie się w to, bo to wszystko jest dla Was i ja będę miała fan, dla mnie to też jest taka niewiadoma, co wybierzecie. Bardzo Was proszę o komentarze pod tym filmikiem, pod tymi ulubieńcami, jaką tematykę, jaki filmik chcielibyście zobaczyć. Jestem mega otwarta, naprawdę, więc cokolwiek przyjdzie Wam do głowy, nie wiem, czy chcecie zobaczyć, dajmy na to, realistyczne fakty o mnie, a nie te fejkowe, które pojawiły się na kanale. Czy macie ochotę na Q&A, to wtedy zadawajcie mi oczywiście pytania, tak? Z tym nawiasem, wiecie, nawias Q&A i Wasze pytania. Czy chcecie zobaczyć, nie wiem, jakiś śmieszny tag? Czy macie jakiś inny pomysł na filmik? Czy jakaś taka tematyka pogadankowa, o której chcielibyście posłuchać? Wszystko, co przyjdzie Wam do głowy, zapraszam do komentowania tego filmiku. Będę bardzo, bardzo wdzięczna. Na Instagramie taka sama prośba się pojawiła. Mam nadzieję, że tam ludziska też mi pomogą. I w ogóle, jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie na Instagramie, to zacznijcie, polecam. Tam się trochę dzieje ostatnio. To już tyle, ściskam Was mocno, czekam na Wasze komentarze. Buziaczki, pa pa!